Spróbujemy sobie dzisiaj piwa kremowego, które dostałam do biletu V I P-owskiego na wystawie Harry'ego Pottera. Tu może ocenię samo opakowanie, bo jakby sam design tutaj jest bardzo ładny, to faktycznie y, wygląda jak piwo. Trochę się tu te nalepki odlepiałem, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że dam mm, te piwo do lodówki, bo na wystawie ono stało sobie po prostu na półeczkach. Tu też widzę, jest krzywo przylepione, ale już nie bądźmy, nie, nie bądźmy upierdliwi. I tu też to, ładnie to wygląda, tutaj nie oszukujmy się, design jest bardzo fajny. Okej. Pachnie słodko. Pachnie tak mocno brązowym cukrem. Mm-hmm. Dobre. Tak jakbyście mieli po prostu taką sodę o smaku cukru, brązowego cukru. Naprawdę dobre, takie orzeźwiające, ale słodkie. Jestem ciekawa, czy coś by się temu stało, jakby się to podgrzało, no bo dużo przepisów też na piwo kremowe jest właśnie w wersji ciepłej. No w oryginale w książkach raczej na ciepło to nie było podawane, ale jakoś tak mi się kojarzy ten napitek, bo też właśnie powstało milion wersji przepisów. Ja generalnie myślę, że polecam. Naprawdę bardzo mi smakuje. Tak było w lodówce, to jest w miarę takiej temperaturze pokojowej. Także jak dla mnie. Powiem wam, tak mi smakuje, że chyba bym nawet poszukała w internecie, czy gdzieś tego nie można kupić w jakiejś rozsądnej cenie, bo bierze mnie ten smak, to muszę przyznać.